Witajcie, moi drodzy. Dziś, w 9. dniu po przeszczepie autologicznym, jest dzień pełen niespodzianek. A dopiero się zaczyna. Otóż przede wszystkim chciałam wszystkim zameldować posłusznie, że poziom moich białych krwinek przekroczył już 2000, więc jesteśmy prawie w domu, bo to są wyniki, z którymi normalnie biegałam po ulicy. Hemoglobina się waha w zakresie 9-10, co też jest bardzo dobrym wynikiem. Naprawdę, nie będę musiała mieć przetaczanej krwi czerwonej w ogóle. Jeśli chodzi o płytki, stanęły w miejscu. Jest taki sam poziom jak wczoraj. No nie jest on zbyt zadowalający, ale płytki ruszają najpóźniej. No i taka radosna nowina. Siedzę sobie z termoforkiem, bo mój kręgosłup i mój szpik tak mi daje, tak mi daje, moi drodzy. Normalnie rwa kulszowa do kwadratu. Tak więc produkcja się zaczęła i zaczęła się naprawdę ostro. A jeszcze do tego okazało się, że zniesiono zakaz odwiedzin. No i któż by się spodziewał? Zobaczcie, co tutaj nagle wylądowało. Dziękuję wszelkim komisjom, mniej lub bardziej zapowiedzianym. Naprawdę sądzę, że będzie cieszył się cały oddział. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.